W poprzednim wideo omawiałem mój typowy styl handlu na wykresach D1 bądź H4, no bardziej D1, właśnie przy pomocy Heiken Ashi. Tutaj mam robota, tak, ten robot jest za darmo dla osób, które otworzą konto u wskazanego przeze mnie brokera. Tutaj dwa słowa na początku powiem o sprawach technicznych i za chwilę przejdziemy już do omówienia robota, jak on działa, jak on wygląda ogólnie w technicznych sprawach. Więc tak jak powiedziałem, ten robot jest dostępny za darmo u brokera, wskazanego przeze mnie brokera i wpłacie minimum $300. Trzeba tutaj kliknąć koniecznie w ten link, gdyż ja no otwarcie mówię, ja mam jakiś profit z tego, że poleciłem Ci tego brokera. Dzięki temu mogę tak teraz na przykład dać tego robota za darmo. Mogę też, tak w poprzednim wideo mówiłem na temat grupy na Facebooku, w której dzielę się swoimi przemyśleniami i swoimi, krótko mówiąc, transakcjami, w które ja wchodzę na wykresach D1. No i też tak naprawdę ten cały kanał na YouTubie jest dzięki właśnie tego typu brokerom, dzięki którym mogę realizować te niektóre cele, ale i tak w głównej mierze większość swoich zysków od brokerów, jak i ze swojego tradingu wpłacam na cel charytatywny. Tutaj jak widać mam otwarty taki panel na stronie Się Pomaga. Praktycznie od września przelewam swoje zyski, czy to z giełdy, zyski po prostu z inwestycji i w większości, tak powiedziałem, od brokera, więc tak naprawdę jeśli Ty też korzystasz z tego brokera, to dzięki temu ja mogę nagrywać tego typu wideo, mogę dzielić się darmowymi robotami, no i oboje wspieramy cel charytatywny. Też oczywiście polecam, byś sam też wspierał ten cel, bo to jest karma, jak to mówią, która wraca, ale o tym powiem innym razem. Rejestracja jest bardzo prosta, należy się zarejestrować, nie ma tutaj bardzo dużo do wypełniania, praktycznie kilka chwil i można handlować. Warto pamiętać, żeby od razu przesłać też po rejestracji, tutaj wypełnić swoje dane i po rejestracji wybrać walutę bazową.
którą chcemy i po rejestracji wysłać po prostu swój dowód osobisty i potwierdzenie zamieszkania, no jak to u innych brokerów. Wypłaty idą 24 do 24 godzin, więc jak najbardziej jest wszystko ok. Co do innych rzeczy związanych z kosztami. Ja tutaj u tego brokera sporo handluję na egzotycznych parach. Czyli jak widać, tutaj są spready wypisane. Są to bardzo niskie spready w stosunku do innych brokerów. Wiesz, można sobie samemu porównać z innymi brokerami, jak to wygląda, jeśli ktoś by chciał. Naprawdę aż miło pohandlować na tych egzotykach z tak niskimi spreadami. Dodatkowo mamy jeszcze, no, właściwie u wszystkich brokerów jest gaz, złoto, platyna, srebro. Są też główne indeksy z głównych światowych parkietów. Tutaj jest troszeczkę więcej tego. Dodatkowo są też inne instrumenty, no i przede wszystkim euroobligacje, brytyjskie obligacje. Tego u niektórych brokerów nie ma, a na tym bardzo fajnie się handluje, szczególnie przy pomocy wskaźnika, znaczy wskaźnika w rodzaju wykresu Heiken Ashi. Też od grudnia będą akcje. Tutaj u tego brokera były akcje, ale na fakt, że broker akurat zmienia serwery, no to te akcje będą dostępne troszeczkę później, więc tego będzie dużo. Ja początkowo ten wskaźnik używałem na podstawie wykresów, do handlu na akcjach, bo jak wiadomo, akcje mają troszkę dłuższe trendy, troszkę inaczej się cechują. O tym powiem może w następnym wideo, jak już tutaj będą dostępne, ale też jak najbardziej można używać tego tutaj na wykresach D1 na walutach, a jak najbardziej będzie się to troszkę lepiej sprawdzało na tutaj kontraktach futures. Tutaj jest akurat Eurobund, obligacje na DAX-ie, ropie, ropa przede wszystkim widać, jak tutaj wygląda to na Heiken Ashi. Ja też nie chcę się powtarzać znowu w kolejnym wideo na temat podejścia tradingowego, w sensie właśnie tutaj Heiken Ashi.
W poprzednim wideo ja tutaj znowu umieszczę filmik, zresztą na końcu umieszczę i w opisie tego wideo link do poprzedniego nagrania, w którym mówiłem o swoim podejściu tutaj do tego rodzaju wykresu. Krótko mówiąc, analiza techniczna plus plus Heiken Ashi naprawdę fajne rezultaty daje. No i też zapraszam do grupy. Ja tutaj dwa słowa omówię o robocie. Robota można używać na dwa sposoby. Albo może iść w cyklu, że idzie sobie cały czas, robimy sobie optymalizację i puszczamy go na danym instrumencie. Naprawdę polecam te instrumenty futures, czy to są indeksy, czy akcje, jak tutaj będą, to jak najbardziej. No i wszystkie inne eurobundy, ropa. Na ropie naprawdę, tutaj jest ropa, bardzo fajnie to wygląda. Na obligacjach, obligacje tak samo. No, zresztą na oko widać, nawet nie trzeba robić jakichkolwiek testów, czy sobie sprawdzać ręcznie. Od razu widać, jak to wygląda. Jeśli dorzucimy do tego analizę techniczną, no to już w ogóle naprawdę fajne rezultaty. Na grupie ja cały czas się dzielę swoimi tymi sygnałami, że tak to powiem, więc można sobie zobaczyć, jak to działa, a robot jak najbardziej jest wypełnieniem, pomocą dla nas. I tak powiedziałem, w dwa sposoby można użyć: albo go puścić w cyklu, albo określić mu trend. Możemy to zrobić, jak już mamy robota zainstalowanego, właściwości i tutaj mamy ogólne. Możemy tutaj założyć, czy ma grać longi czy shorty. No i w tym momencie sobie włączamy takiego robota. Będzie nam wyłapywał górki, dołki. Oczywiście w odpowiednim momencie go możemy puścić. Tak teraz jest dolar do franka. Patrząc na analizę techniczną, możemy sobie w ten sposób to wyrysować. No i tutaj w tym miejscu szukać pozycji długich. Czy tak wcześniej omawiałem to na grupie facebookowej. Tutaj była pozycja sellowa, więc można, no wiadomo, jeśli gramy na wykresach dziennych, no to można sobie, jest dużo czasu, by się zastanowić nad tym, no i wchodzić ręcznie. Do końca robot nie jest nam potrzebny, aczkolwiek no, Mam tutaj znajomych, którzy twierdzili, że no, nie chce się im siedzieć po nocach, no bo na wykresach dziennych powinniśmy wchodzić o 23. No niektórzy wstają o 6 rano, więc idą spać wcześniej, więc można sobie zaplanować robota, ustawić w tym miejscu. No i on po prostu nam ustawi transakcję. No a jeśli gramy na wykresach na przykład H4, no to wiadomo, świeca nam się może zmienić w momencie, kiedy jesteśmy w pracy. No i robot w tym momencie, jeśli by tutaj nam otworzył gdzieś transakcję sellową, no to tutaj nam zamknie. Nie musimy się tym przejmować i patrzeć cały czas, więc to może być jako dodatek. No i tak jak powiedziałem, za chwilę przejdę do testu, jako w cyklu cały czas. W trendach, jeśli mamy określone jakieś konkretne trendy, tutaj akurat na tym instrumencie nie ma, no ale na przykład na Eurobundzie, patrząc na wykres dzienny, mamy bardzo fajny trend spadkowy, znaczy bardzo fajny, bardzo mocny właściwie wyprzedaż, więc w tym momencie możemy handlować na wykresach H4, H1, tylko na przykład selle, bądź kiedy kurs gdzieś dochodzi wyżej, tak tutaj na przykład, tu może być taki przykład. W tym momencie możemy uruchomić robota tylko na selle, by no, wyłapać ciutkę wyższy punkt na wykresie. Ok, wracając do robota, właściwości. Tak jak powiedziałem, tutaj możemy sobie określić w ogólnych, czy to ma być pozycja długa, czy krótka. Wypić parametry i po kolei omówię. Zaokrąglenie lota jest to, jeśli mamy, a znaczy akurat tutaj u tego brokera zostaje 2. Nieważne, na czym handlujemy, tutaj zostanie 2, ale u niektórych brokerów trzeba to zmieniać ze względu na to, że na przykład broker może pozwalać tylko handel takimi jednostkami. Dla kontraktów na Forexie minimalny kontrakt to jest 0,01, na futuresach, czyli to jest DAX, wszystkie obligacje, inne instrumenty futures będziemy operować jednym lotem, warto to pamiętać. Slippage to jest odsunięcie ceny. Ja w tym roku przetestowałem bardzo dużo brokerów, naprawdę, nie wiem, chyba z 30, u 30 miałem rachunki. Bardzo mnie to męczyło i wyobraźcie sobie, że niektórych brokerów potrafi wyskoczyć okienko, że broker nie zezwala na tą cenę, czyli wchodzimy w transakcję, a za chwilę wyskakuje okienko, że ta cena jest zła, że już się zmieniła po prostu cena, no i musimy zaakceptować inną, gorszą cenę. Więc ten slippage to jest to, że Akceptujemy na przykład 3 punkty gorsze od momentu, kiedy przyciśliśmy w transakcję. Tu tego brokera nie ma czegoś takiego, od razu jest otwarcie po tej cenie, która była, więc nie ma z tym problemu. Tu nie zmieniamy nic, tutaj piątka. 4 to jest stop loss. Stop loss to nie znaczy, że 4 pipsy czy 4 punkty jest od ceny. 4 oznacza, że jeśli mamy tą świeczkę tutaj, ona ma tam powiedzmy no, tam 15, to 4 razy więcej będzie stop loss. Czyli stop loss będzie powiedzmy w tym miejscu. Jeśli ona ma 10, to stop loss będzie 40. Sorry, jeśli ma 100, załóżmy, że ma 100, to stop loss będzie 400. Czyli 4 razy więcej od tej świeczki. Następnie jest wielkość. Dwa parametry. Tu jest jaka świeczka musi być minimum, czyli minimum 100 punktów musi mieć, żeby robot mógł otworzyć transakcję. To jest przeciwieństwo tego, czyli tutaj wielkości. Jeśli mamy od 0 do 100, wtedy nam nie otwiera, a tutaj mamy od 100 wzwyż, to nam otwiera. No generalnie ja tak ustawiam. Wiadomo, jeśli robimy sobie testy, to te parametry są inaczej sformułowane. Można sobie puścić w teście. Tutaj mamy stop loss dodatkowy, czyli 4 razy większa ta świeca będzie plus ileś tam. No niekiedy zdarza się, że na przykład tutaj mamy 1 i broker ma zawsze jakiś minimum. No to wiadomo, że trzeba troszeczkę więcej mieć, by otworzyło zlecenie. No a to jest taki dodatkowy po prostu parametr, dodatkowa opcja tutaj w tym robocie. No i dalej mamy break even, czyli po ilu punktach ma robot przestawić na 0, trailing stop, czyli stop loss kroczący, ile ma iść za ceną stop loss. Tutaj mamy dwa parametry, czyli właściwie te dwa parametry, tu są 3000, one nie będą nam działały, dlatego że ten robot nie ma take profita. Po prostu nie jest ustawiony take profit, a to jest parametr, który mówi nam, że jeśli kurs będzie od take profita na przykład 10, to stop loss kroczący zmieni się z 340 na 10. Ale tak jak powiedziałem, na fakt, że nie ma take profitu, to te parametry nie będą działać. Tutaj mamy trailing pips buy, czyli po jakiej cenie, po ilu pipsach ma się uruchomić trailing stop buy, czyli stop loss kroczący. Te same parametry mamy dla selli. I tutaj mamy dodatkowo jeszcze godziny. Możemy sobie wyznaczyć, w których godzinach robot ma handlować, też taki dodatkowy parametr. No, jeśli ktoś będzie chciał sobie ustawić tego robota na przykład na day trading, bo jak najbardziej też można sobie go ustawić i handlować na niższych interwałach czasowych, no to można sobie ustawić godziny, na przykład te europejskie, gdzie jest najwięcej, czy tam Europę połączenie od 9 do 16, gdzie jest największa zmienność na rynku, można sobie ustawić godziny. Zawsze te godziny są zgodnie z czasem serwera, nie zgodnie z czasem naszego, tylko z czasem serwera. Ok, to chyba tyle, jeśli chodzi o parametry. Jeśli mówimy o testach, no to test sobie puszczamy. Należy sobie zrobić optymalizację oczywiście. Też tutaj optymalizacja może być dwuznaczna, bo możemy sobie sprawdzić, po jakich parametrach ten robot będzie sobie fajnie radził. Druga sprawa jest to na tyle fajne, że Heiken Ashi jest to rodzaj wykresu. On bazuje na cenie i na zmienności. Więc wykresy, połączenie z analizą techniczną zawsze będzie miało 100 razy większe, 100 razy większe, jak to nazwać, skuteczność niż jeśli używamy wskaźników. Dlatego, że wskaźniki bazują na, można powiedzieć, historii, co oznacza, że na przykład jeśli mamy konsolidację, to dany wskaźnik może już nie działać, a w trendzie będzie działał. Heiken Ashi będzie działał i analiza techniczna, nasza analiza techniczna zawsze to widzimy. Więc całkowicie inne przełożenie jest na handel. Tutaj mam jakiś test zrobiony już akurat na dolar do jena. O, co to nam wyszło? Aha, no tutaj akurat wyszedł taki duży wynik, ponieważ ryzyko tu jest źle ustawione, bo tutaj mamy 0,02 lota.
Więc 0,02 lota, a depozyt początkowy tu jest 300 dolarów zaledwie. No więc od 300 do no, niezły wynik, no ale oczywiście z takim ryzykiem chyba nikt nie będzie handlował. Jak widać, skuteczność jest bardzo dobra, bo na poziomie 50%. Ryzyko do zysku jest 1,75, czyli za straconą złotów, za straconego dolara zarabiamy $1,75. Jest to bardzo fajne. Obsuwa kapitału 20%, więc tutaj mamy no grubo ponad 1000, nawet 2000%, jak dobrze liczę, czyli zysk 2000% w stosunku do 22% straty jest naprawdę bardzo dobrym wynikiem. Możemy sobie to puścić. Ja to tak puszczam też, żeby lepiej się to liczyło. Za chwilę nam test wyjdzie. To w przypadku, jeśli byśmy chcieli na przykład robota puścić cały czas w cyklu. Aczkolwiek, tak jak powiedziałem, moim zdaniem jest lepiej samemu interpretować analizę techniczną i puszczać robota zgodnie z trendem w którymś z kierunków. Ktoś może powiedzieć, ok, ale dlaczego na przykład w robocie nie ustawiliśmy tych parametrów, żeby on sam określił. W robocie określić trend najprościej jest na podstawie wskaźnika. A tak jak powiedziałem, ja w wskaźniki nie wierzę, nie używam wskaźników. Nie ma jak określenie trendu samodzielnie i wtedy puścić zgodnie z analizą techniczną danego robota. Wtedy są rezultaty naprawdę fajne. O, więc teraz już mamy dobre wyliczenie, czyli mamy z tym ryzykiem 300%, 330% dokładnie i ryzyko 18, prawie 18%, czyli ryzyko do zysku jest naprawdę rewelacyjne. Jeśli jest większe niż 1 do 5, jest to już naprawdę dobry test. Skuteczność 50%, jak powiedziałem, no i tutaj wskaźnik zysku, są to parametry, które nas najbardziej interesują. Wykres wygląda w ten sposób, myślę, że atrakcyjnie. No i można sobie te testy robić na dowolnych instrumentach. Tutaj na przykład możemy sobie sprawdzić, nie wiem, 4-godzinówce. Ja tutaj powinienem optymalizację zrobić na obligacjach Wielkiej Brytanii, ale tak, aha, tutaj muszę, a warto pamiętać też, dobrze to zrobiłem, że na obligacjach, w ogóle na kontraktach futures obowiązuje jeden lot a nie jak na Forexie, że tam mamy dziesiątki czy setki. No i tutaj mamy test, w ten sposób to wygląda. Tu jest oczywiście inne też przeliczenie w stosunku ryzyku do zysku, więc można sobie, no na demie warto sobie sprawdzić, jak to wygląda. Minusem tego testów na futuresach jest to, że wiadomo, kontrakt futures ma 3 miesiące i tutaj niekiedy no, tych testów, te testy są krótkie, aczkolwiek ja w niektórych przypadkach używam takiej, można powiedzieć, intuicji, czyli po prostu patrzę sobie na wykres jakikolwiek instrumentu, jadę w przeszłość, no co jest, czemu się to nie chce zmienić? Ok. Jadę w przeszłość i po prostu patrzę, jak się przekłada, czy na przykład tutaj mamy trend, mocny początek, mocna świeca i tutaj mamy trend. Sprawdzam sobie, ile te świeczki mają, przykładowo 81, 80, wrzucam to w robocie, czyli do jakiego parametru, do ilu ma nie grać, no i po prostu on te świeczki będzie omijał. Tak samo w tradingu, o czym mówiłem też w wideo poświęconym grupie na Facebooku. Ja też o tym mówię, że tego typu świece ja po prostu je omijam. Omijam bądź stop lossa, jeśli tu otwierałem bajową, gdzieś stop lossa już przedstawiam pod tymi świecami. Tego typu świeczki, malutkie doji, po prostu ignoruję. Warto się zapoznać z tym wskaźnikiem, z tym rodzajem wykresu, naprawdę jest rewelacyjny, a z robotem można naprawdę mieć o wiele lepsze rezultaty, porobić sobie optymalizację i popatrzeć, jak to wygląda. Ok, to tyle jeśli chodzi w to wideo. Dzięki za uwagę, pozdrawiam, no i powodzenia, jeśli chodzi o trading.